A, wiecie, od czego zacznę? Jak już będę bogaty?
Ufundujesz stypendium dla biednych dzieci z A D H D?
Kupię sobie Maserati.
No nie wiem, czy to będzie tak szybko.
Teraz mają promocję.
Ale po co ci Maserati? Tutaj zaraz ci szybę wybiją.
Znacie jakąś dziewczynę, która się oprze facetowi w Maserati?
Nie.
Tak.
Jak facet ma Maserati, to ma władzę, pieniądze, albo jest szpanerem i idiotą. Jaka kobieta się temu oprze?
Ja?
A, ty wolałabyś Ferrari.
Dla mnie może mieć nawet rower, byle był opiekuńczy. Uczciwy, kochany i uprawiał seks częściej niż raz na kwartał.
No tak, to może ma myć jeszcze zęby po kolacji.
Jeśli kiedyś wrócimy na ziemię, to zauważysz dwie rzeczy.
No i wiem, że Maserati to przesada. Dobra, kupię sobie Porsche.
Po pierwsze, nie dostałeś jeszcze tego kontraktu. A po drugie, król materaców zapłaci dużo, ale Irena też zabierze ci dużo.
Jestem gotów na twarde negocjacje.
To fajnie, bo ona nie.
Tak czy inaczej, zarobię tyle, że będę się mógł wreszcie wyprowadzić z tej zapchlonej dziury. <laughs> Ja nie wiem, jak można tu mieszkać dłużej niż pięć minut.
Ale mieszkasz. Jakoś przeżyłeś.
Bo jestem przy nadziei, że się stąd wyprowadzę, że wrócę wreszcie na swój zasłużony poziom.
Hmm. Reklama materaców to wyżyny twojego poziomu. Wdrap się tam i uważaj, żebyś nie spadł.
No tak, tu masz rację. Trochę mnie martwi, jak reklamując materac, nie stracić resztek godności. No jakoś sobie to wytłumaczę.
Najpierw musisz go oczarować.
Znasz kogoś, kogo nie oczarowałem tak, jak chciałem?
No więc...
Nie wchodźmy w szczegóły. Generalnie jestem czarusiem idealnym. Pan materac się o tym przekona.
Głównie chodzi o jego żonę, to ona się na ciebie uparła. On cię nie chce.
Kobieta mnie chce, a jej mąż nie. Ha! Czyli tak jak zawsze. Mam tę robotę.
On tam rządzi, więc skup się na nim. Facet sprzedaje materace na cały świat. Uwielbia stołeczną piłkę nożną, nawet w nią inwestuje. Nie znosi spóźnialskich. Nie wolno ci się spóźnić.
Czy kiedykolwiek spóźniłem się gdziekolwiek? Nie wchodźmy w szczegóły.
Nie, w biznesie kieruje się instynktem oraz zdaniem żony.
O, i tu go mamy. <laughs>
Co ty tu robisz?
Dzień dobry, kochanie.
Miałeś być w pracy.
No, i jestem w pracy.
Przyjemną ma pracę, co nie? A ty, zdaje się, masz objawy choroby. Nazywa się chorobliwie zazdrosna żona w przededniu starości.
<laughs> Przestań, no, Patty nie jest jeszcze taka stara.
Patrycja, czy ja powiedziałem, że jesteś stara? Ja powiedziałem, że będziesz. Jak każdy. Z tym, że ty trochę szybciej.
Kto to jest?
Piękna kobieta, co?
Twoja kochanka?
Moja? Nie no co ty, ja wolę młodsze. Zresztą teraz nastawiam cię na żonę materacnika.
A więc twoja.
A, a może wyobraź sobie, że tu nie ma żadnych kochanków, tylko przyjaciele.
I przyjacielem nazywasz tego prosiaka, który mówi mi, że jestem stara.
Nie mówiłem, że jesteś stara. Powiedziałem, że jesteś w kwiecie wieku. Jaki kwiat y, przekwita najszybciej?
Storczyk?
O.
Życzę pani miłego dnia. A panom wielu młodych i głupich kobiet na drodze życia.
No i cię rzuciła.
Przestań do cholery.
Sorry, Patrycja, ale na twój widok nie mogę się powstrzymać.
No kochanie, no co się z tobą dzieje? Gdybym chciał cię zdradzać. No ja...
Ty mu pomógł i nic byś nie wiedziała.
Ja nic nie wiem o twoich zdradach. Ale wiem, że do domu możesz dziś nie wracać.
Co ja zrobiłem? Patty.
Stary, przykro mi to mówić, ale jeśli myślisz, że będziesz spał tutaj, to się grubo mylisz.
Będę spał w domu. Jak zwykle.
<laughs> Wpuści cię.
Posiedzę trochę na wycieraczce, poskrobię w drzwi. No wiem, że to głupie, ale wciąż ją kocham.
No tak. Czy chociaż czasem jeszcze coś... Teges? Częściej niż raz na kwartał?
No wiesz, jak już mnie wpuści, a po takiej awanturze jak dzisiaj, to ze dwa razy.
Nie no. Ja robię wszystko, żeby doprowadzić do rozwodu, a na was to działa jak Viagra.
Ale dziękuję ci, że się o mnie troszczysz.
Ostatecznie wśród masy przyjaciół mam tylko jednego.
Ja też. Nikt się tak nie starał rozbić mojego małżeństwa.
Byłbyś szczęśliwszy z bulterierem.
Ale jak Patty mnie gryzie w szyję, to jest szansa, że przeżyje.
<laughs> Cała reszta przemawia za bulterierem.
No, <clears throat> idziemy. Nie możemy się spóźnić. Irena wynajęła elegancką restaurację i powiedziała materacowi, że ty ich zapraszasz.
Naprawdę? To bardzo miło z jej strony.
No, mam ci przekazać, że potrąci ci to z kontraktu. Patrycja! Patrycja! To ty zamknęłaś?
Nie wpadłaby na to. Bulterier ma większy mózg.
No, zaczynasz przeginać.
Porozmawiamy o tym na zewnątrz. Agata! Nie. Tomaszek. Tomaszek! Tomaszek, to ty? Tomaszek! Bardzo się śpieszę. No, mam bardzo ważne spotkanie. <laughs> Jak się uda, zobaczysz sąsiada w telewizji. Chcesz mnie zobaczyć w telewizji, prawda? W szkole się pochwalisz, że to ja. Uparty gówniarz. Daj dwie dychy. Nie. No i pięknie, na zdrowie. A teraz otwieraj. To nieuczciwe. Pieniądze wziąłeś!
Mama powiedziała, że jesteś świnia.
Natychmiast otwieraj, ty wstrętny gówniarzu, bo jak stąd wyjdę, to cię obedrę ze skóry! Nie otworzysz.
Robi się późno.
No trudno. Wywalaj.
Co?
Drzwi! Ja się spóźnię na obiad, Irena cię zwolni.
Jak się spóźnisz na obiad, nie zarobisz kupy hajsu.
No właśnie, wywalaj!
Zaraz, może rzucimy monetą.
A jak się potłukę, albo mi pęknie ostatnia koszula, pan materac mnie nie weźmie.
Już dobra, no. Odsuń się. A, moja ręka!
Chyba się złamała. Wstawaj, już jesteśmy spóźnieni.
Zawieź mnie na pogotowie!
No co ty? Wtedy na pewno się spóźnię.
Idź. Ja tu zaczekam. Poradzisz sobie.
Okej. Jeśli jeszcze kiedyś się spotkamy, Irena ci zwróci.
Czarek! Kup bombonierkę. Żonie materaca. Uwielbia czekoladki.
Nie martw się. Kupię najdroższe.
I pamiętaj! Pamiętaj, że jest fanem Legii. Biegnij! Jesteś spóźniony.
Cześć, tato, masz chwilę?
Miałem jeszcze dziesięć minut temu, ale już się skończyła.
Możemy pogadać?
Oczywiście, córeczko, a czy to może być z przyjemnością jutro?
Bo bardzo bym chciała. Ale to zajmie chwilę, chciałam ci tylko przedstawić.
Miło mi, jestem spóźniony. A! Wrócę za parę godzin. Więc jak już skończycie odrabiać lekcje i oglądać świństwa w sieci, macie tu nie być.
Tato.
Opowiedz mi jutro.
Jestem w ciąży!
Gratulacje! Jak wrócę i nadal będziesz w ciąży, natychmiast wyfruniesz do matki.
Zapraszam, państwa stolik już czeka.
No, nareszcie. Myślałem, że będziemy tak stali.
Cezary zaprosił tu państwa, bo to restauracja o wielkiej filmowej tradycji.
Tradycji stania i czekania.
A gdzie nasz bohater?
Jak go znam, za chwilę tu wpadnie.
Trochę w lewo. Do kasy. W lewo.
Oj, oj, chwileczkę. Chyba zrobiłam błąd. Czy ja mogę chwileczkę pomyśleć?
Oczywiście.
Byle szybko.
Powie pani, moja wnuczka woli niebieski kolor. A ta lalka ma różową sukienkę.
No to proszę iść i sobie wymienić. Ja poczekam.
Aha.
I pani skasuje moją bombonierkę.
Nie mogę, mam otwarty rachunek u tej pani.
Tylko gdzie były te lalki? Ja sobie nie pamiętam, nie pamiętam gdzie.
Wie pani co? A ten różowy jest taki śliczny. Wnuczka będzie zadowolona. Niech pani bierze tą.
Nie, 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 ale ja wolałabym porównać z niebieską.
Ale ja przychodziłem tamtędy. Niebieskich nie było.
A jakie były?
Czarne.
Czarne. Ale to, to może być ciekawe. Moja wnuczka nie ma jeszcze murzynki.
Ale chodziło mi o sukienki.
Czarne sukienki. No to bardzo eleganckie.
No, <laughs> ale ta lalka w czarnej sukience nie miała nogi. I miała wyłupione oko.
Tak. O już, no szkoda. No to jednak nie, zostanę przy tej niebieskiej.
Nie, proszę pani, nie, niebieskich tam nie ma.
Przy, y... A są zielone?
Dobra, ja płacę za tę lalkę. Przez wzgląd na te bez oka. Niech leży na półce. Trzeba wspierać bezokich, prawda?
I czarnych. Oni mają gorzej.
<laughs> Tak, gorzej. Konkordat mają. Ojca Rydzyka mają.
Chodziło mi o tych drugich, co mają prezydenta Stanów Zjednoczonych. Teraz niech pani bierze tę lalkę, dopóki mam portfel mojego kolegi.
No, no dobrze już. A pan to czasem nie jest tym, tym aktorem? Taki, co się tak wygłupiał, no jakieś, nie wiem, dwadzieścia lat temu.
Tak, tak, to ja.
Och, i tak mi się podobał taki jeden pana film. Jezus, jaki był tytuł? Zaraz sobie przypomnę.
Nie, to nie ja. Nigdy nie grałem w filmach, jestem bezrobotny i upośledzony umysłowo. To ile będzie za tą laleczkę?
sto czterdzieści złotych.
Co? Za tego potworka?
No, ale, ale ona, ona mówi, śpiewa.
A, śpiewa.
No, no tak, tak, tylko trzeba przekręcić główkę.
To import z Niemiec.
No nie. Co to za sklep, w którym lalki śpiewają po niemiecku?
A może te niebieskie śpiewają po rosyjsku? Ja sprawdzę.
Na pewno reszta śpiewa po chińsku. Dobra. Płacę.
Ojej, bardzo, bardzo dziękuję. A czy ja mogę prosić o autograf? Dla wnuczki.
Nie! Albo dobra, ale na lalce rysuję jej swastykę na czole.
Ojej, Jezu, proszę się tak nie denerwować. Już dobrze, dobrze obejdę się bez autografu. Ile ja jestem winna?
osiemdziesiąt cztery złotych oprócz lalki.
A. Przepraszam, czy może mi pani pomóc? Nie wzięłam okularów i... O.
Zaczynam tracić cierpliwość.
Wiesiu, poczekajmy, może coś się stało.
Zapewniam pana, że się pan nie zawiedzie. A wracając do tego miejsca, ma prawdziwe artystyczne tradycje.
Piąty raz pani to powtarza.
Ma pani pięćdziesiąt cztery złote i szesnaście groszy.
Ojej, przepraszam bardzo. No to, z czego by tu zrezygnować? To może ja oddam serek.
To nie wystarczy.
To może pani... A może pani odliczy rajstopy? Będzie dobrze?
Tak, teraz wystarczy.
Oj, oj, nie! Nie, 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 rajstopy, nie, nie, to... Proszę sprawdzić masło i śmietankę. No bo po co mi śmietanka, jak już nie mam serka?
Wyhoduję sobie pani nowy w rajstopach.
No ale muszę mieć coś na śniadanie.
Płacę za wszystko.
O nie, no nie. Jest pan bardzo uprzejmy, ale ja mam swój honor. No, lalkę może sobie pan zatrzymać.
Ale ja już nabiłam na kasie. Zosia! Nabicie mnie zlikwiduj!
Spokojnie. Wiem, co zrobimy. Ja płacę za panią, za laleczkę i za moje y, czekoladki. A potem się podzielimy, zgoda?
No to już pani musi zdecydować.
No nie, nie wiem, no...
Pędzę! Usiłuję kupić czekoladki dla jego żony i laleczkę dla dziecka. Nie ma dzieci. To żona się pobawi. Jestem za siedem minut.
Skoro panu się tak śpieszy, no to miło było pana poznać.
Ale tu nie ma kodu. Pan pójdzie i przyniesie drugie, a ja obsłużę tego pana.
Ale pani już ma moje nabite.
No to skasuję. Zosia, nabicie mnie zlikwiduj!
Nic stąd nie ruszę.
Ale ja kodu nie mam.
To se wymyśl!
Zosia, chodź mnie kod sprawdzić.
No i zdradzał ją na tym stole miesiącami. A na tym krześle, co pan siedzi, mistrz nie utrzymał moczu. <laughs> A ci artyści! Przepraszam na chwilę.
Sześć, dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć.
Irenko, nie łam mi kariery, będę za pięć minut. Posuwam się.
Kład mnie nie wchodzi, spróbuję jeszcze raz.
Jak ci zaraz nie wejdzie, to zobaczysz. Nie, nie, to nie do ciebie było. Jednej pani kot nie wchodzi. Nie kot, tylko kot. Tak jak kod pocztowy. Nie, nie, nie jestem na poczcie z żadną panienką. Z kotem też nie.
O, wszedł.
No i wszedł. Teraz to już będzie chwila.
osiemdziesiąt cztery złote plus sto czterdzieści plus sto osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za bombanierkę to będzie razem czterysta sześć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Proszę bardzo. Płacę kartą.
To jest kasa gotówkowa.
Jaka gotówkowa? Kasa to kasa. Hmm. No to jest sklep. To jest kasa. A tu ja. <laughs> Klient. Ty rozumiesz po polsku? Klient chce zapłacić w sklep. To jest sklep. To jest moja karta płatnicza. Od słowa płacić. Płacić chcieć.
A czytać pan potrafi? Tu jest napisane.
Stanąłem z tej kasy, bo tu było mało ludzi.
Bo jest gotówkowa, niech pan idzie obok.
Bierz tę kartę i przeciągnij ją przez swoją cholerną szczelinę.
Nie ma terminale, więc nie ma szczeliny.
<laughs> Nie ma szczeliny. Ja nie mam gotówki, bo wydałem ją na tę hitlerowską laleczkę. Wiem. Chcę ją zwrócić.
Nie przyjmę, bo pan je używał.
Bo przestała śpiewać.
Z reklamacji proszę do punktu obsługi klienta, ale najpierw trzeba zapłacić.
Proszę pani, błagam panią. Brakuje mi siedem złotych, a ta lalka jest uszkodzona. Niech ją pani przeceni.
O nie wszystkie są uszkadzane. A z przeceny to do kierowniczki. Zosia, kierowniczki poszukasz?
To niech pani odejmie parę czekoladek z mojej bombonierki i będziemy kwita.
Masz tu dychę i spieprzaj, bo będę musiał cię zabić.
Można wózek odprowadzić?
A widzisz tu gdzieś jakiś wózek z drogi.
Nie widzę. Może pan wspomóc kalekę?
Pomóc panu wejść do sklepu?
Wo- wolę dwa złote.
Śpieszę się precz. <laughs> No, nieźle udajesz. A laseczkę sobie z leszczyny wystrugałeś. Zaraz cię zdemaskuję. Orient!
Jak cię tu nie będzie za trzydzieści sekund, nigdy więcej nie zobaczysz kamery, teatru ani mnie.
Z tych trzech rzeczy mogę zrezygnować z ostatniej.
Gdzie jesteś, idioto?
Gonią mnie, bo załatwiłem ślepego.
Dość tych bredni.
Rura!
Coś ty powiedział?
To do taksówkarza.
To kobieta? To będziesz jechał godzinę.
Nie, no. Młody facet, brat Kubicy. Będę za trzy minuty.
Dokąd kurs?
Do centrum, tylko szybko.
Ale proszę pana, ja jeszcze po drodze muszę uzupełnić gaz.
Gazu, bo moje życie się skończy.
Ale, proszę pana, ja jeżdżę na taksówce już pięćdziesiąt lat.
Chcesz pojeździć jeszcze pięć minut? To jedź!
Ha! Ale, ale, rowerzystka nas minęła. Na moście to będziemy za nią jechać dwadzieścia na godzinę. O.
Za tym rowerem! Rower mi ukradł!
Rower pani rower ukradł?
Ruszaj, dziadek!
Ale proszę pani, ja jeżdżę na taksówce już pięćdziesiąt lat. O, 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 bombonierkę zostawił moja.
Jestem! Za chwilę! Wiozę dla żony materaca największe czekoladki w sklepie. <laughs> Będzie zachwycona. Abonent chwilowo niedostępny.
Coś przerwało.
Dość mam tego. Mam płacić debilowi, co nie potrafi obsługiwać zegarka?
Wychodzimy.
Ja bardzo przepraszam, ale naprawdę coś musiało się stać.
Ma pani jego numer?
Proszę.
A, to pan. Dzień dobry panu. No u mnie wszystko w porządku, a co u pana? Bo mnie pobili. Biegłem do pana żony z y, czekoladkami, kiedy mnie napadli. No przysięgam, że naprawdę.
Mówi, że go pobili.
Ja mu wierzę. Jedną rzecz wiem o nim na pewno. Nigdy nie kłamie.
Dzień dobry. Czy może mi któryś dać w mordę? No, no. Co się gapicie? Muszę mieć szybko podbite oko. Tylko żebym mógł biegać.
Ale idź stąd, idioto, i powalczyć z delirką.
Bardzo was proszę.
Kolego, ja daję w mordę tylko jak mam powód.
Celtic! Celtic! Celtic Glasgow!
Dobra, to już wybaczone, wypad! Ty odejdź, bo znowu kogoś zabijesz.
On się nie liczy.
Niemiec.
No co wy?
Niemiec brzuchomówca. Niemiec zboczeniec.
To już polecę.
Dwóch rzeczy na świecie nienawidzę. Jak ktoś się spóźnia i mnie olewa, i Legii Warszawa.
Myślałam, że pan kocha stołeczny futbol.
Dlatego kupiłem udziały w Polonii.
Rozumiem. To cóż, wypada mi państwa przeprosić, ale chyba naprawdę coś mu się stało.
Legia! Legia! Nasz klubik kochany! Witam państwa serdecznie. Jestem. Trochę później, bo czekoladki chciałem kupić. A ty se wsadź w dupę ten swój materac!